Hej, z tej strony Frat sto jeden, a to jest trzeci odcinek serii S.K.I.L.L. Gramy sobie dzisiaj snajpereczką na mapie Russian Factory. Chyba, nie wiem, ale raczej tak to się czyta. Ym, dobra. Mam nadzieję, że wygramy to, bo... O, headshot is gone. Spoko. A nie, tak ogólnie to nawet spoczko jest. Lubię tę mapkę. Ym, no i tak. Jak wiecie, ym, na moim kanale... Męczennik, spoko. Na moim mm, kanale jest już aż czterdzieści siedem widzów. Więc na pięćdziesiąt widzów szykuję już od razu jakiś mały konkursiak. Nie wiem, z czym wam się to skojarzyło, bo mi z siusiak, ale dobra. Ym, tak, więc następnie, jak już powiedziałem przed chwilą, konkurs. Jak jakiś malutki specjal. I tak, jak wiecie, prawie że na każdym kanale powinien być jakiś Q and A czy coś. Mm, lecz fuck, u mnie nie będzie y, czegoś takiego. Tylko zrobimy, założę takie, można powiedzieć, ym, tylko dla YouTube ym, kanał, konto na Asku i wy będziecie mi tam zadawać przeróżne pytania, ja wam będę y, odpowiadał. Na każde pytanie od razu mówię, że będzie, y, będzie odpowiedź. Nawet na jakieś głupie pytanie. Ja was wszystkich szanuję, na wszystko będzie odpowiedź. Więc tak. Yy, pod tym filmem, o Jezus, prawdopodobnie znajdzie się link do kanału Szymona. <coughs> Bo on e, ostatnio zaczął też nagrywać. Wrócił na razie jeden filmik z WOTA. Yy, jakiś jeden konkurs świąteczny, <clears throat> w którym można wygrać, yy, w którym można wygrać, jak ta gra się nazywa, B F A cztery. Tak. Dobra. Jedziemy dalej.
Jak wiecie, za niedługo są święta, więc trzeba przygotować jakiś, jakiś, nie wiem, nie specjal, tylko jakiś taki, jakby to powiedzieć, headshot. Taki jakiś, kurczę, nie wiem jakby to nazwać, taki, zrobię taki filmik ym, z życzeniami, ponieważ, what the fuck, ponieważ, no spoko, ponieważ, ponieważ co? Mm, tak mi się język zaplątał, że nie ogarniecie. Spoko. Czy ja gościa zabiłem pistolecikiem? Spoko. Taki widocznie noob musiał być. Pozdrawiam. Nie, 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 nie. Nie strzelajcie. Fuck! Nie, no tego się nie dało przeżyć, ponieważ dwie osoby aż mnie zaczęły atakować, więc ogólnie kit. Dobra. Co tam? Aha. Yy, myślę, że... What the fuck? No ja chciałem sobie go ustawić do celownika. A mi biegał w kółko. Myślę, że nagram dzisiaj z sześć odcinków. Yy, albo siedem nagram. I będę wrzucał codziennie jeden, więc powiedzmy, że powiedzmy, że będę, mam nadzieję, jak mi się wszystko uda, wszystko dobrze pójdzie, to będę w tym tygodniu będę wrzucał codziennie, chociaż po jednym odcinku. Ym... I nie wiem, co wam jeszcze mam mówić, to może ja na razie będę troszeczkę ciszej, a wy sobie w tym czasie popatrzycie na jak lamię w tą gierkę fajnie. Ach, nie udało mi się już go zastrzelić. Więc myślę, że zagram sobie jedną, jedną walkę na tej mapce. <coughs> Przepraszam. Zagram jedną walkę na tej mapce. Skończę o... odcinek. Zaraz zacznę nagrywać drugą.
Mm, tak myślę, nie wiem, czy mi się to uda. Jeśli czas no mi na to pozwoli, haha. Ja żartuję. Yy, czekajcie. Ale myślę, że to będzie dosyć takie troszeczkę głupie, jakbym zrobił wszystkie odcinki mm, ze skilla. Fuck. Może jeden jakiś wykombinuję z czegoś innego, nie wiem, na przykład z Wota, Minecrafta. Dobra. Jedziemy. Mam do was jedną malutką prośbę. Czy moglibyście mi doradzić, jaką grę miałbym sobie kupić na urodziny? Posuń się, debilu. O, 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 fuck, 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 fuck. No ja pieprzę. Ale lamin. Jezu, jaka będzie gówniana ta walka. Dobra. Więc to już będzie na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i lajkujcie. Siemaneczko.